M D M miał być gotowy na dwudziestego drugiego lipca. Ten termin był bardzo zagrożony i podobno naczelny architekt wtedy, pan Sigalin, odpowiedzialny za M D M, no wiedział, że to może jego głowa w jakimś sensie polecieć, jeżeli nie, nie zdąży, to zażądał ileś tam wojska, saperów przed dwudziestym drugim lipca, którzy w tempie błyskawicznym i po sapersku, czyli głównie siekierą i, i, i piłą, rozbierali te rusztowania, wywozili całe kolumny i zdążyli. Nad ranem mury Placu Konstytucji były bez rusztowań i to święto młodzieży mogło się odbyć. Natomiast mówią niektórzy, że pan Sigalin chodził nad ranem z miotłą i zamiatał ostatnie drzazgi. To jeśli to jest tylko, tak powiem, <laughs> legenda, to tym niemniej bardzo dobrze to ilustruje ówczesne czasy.